Są to już 16.
W następnym biegu tor numer 1, czyli wewnętrzny, OSP Piskorzew tor numer 2, czyli zewnętrzny.
Powiatowe Zawody Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu dzierżoniowskiego. Są podzielone na dwie konkurencje.
Teraz obejrzymy bieg OSP Piława Górna i OSP Bielawa.
Pierwsza konkurencja to tak zwana sztafeta, czyli bieg z wymianą w sztafecie drużyn z OSP, a druga konkurencja to tak zwana bojówka, gdzie jest podawanie wody na węże i strącenie słupków oraz obrócenie tarczy finałowym zadaniem.
Przypominam, Piława Górna tor numer 1, OSP Bielawa tor numer 2 zewnętrzny.
Strażacy są dobrze przygotowani do tych zawodów?
Tak, tutaj strażacy ochotnicy bardzo angażują się w te zawody, ci, którzy biorą oczywiście w nich biorą udział i wcześniej oczywiście przez cały rok od zawodów do zawodów trenują.
Dziś walka zacięta jest?
Tak, walka już się rozpoczęła od drużyn dziewczęcych, młodzieżowych, chłopców i tu już było widać zaangażowanie i zacięcie i myślę, że u seniorów będzie podobnie.
Chciałbym jeszcze komunikat tutaj Państwu przekazać. Sanitariaty, ktoś chciał z Państwa skorzystać, proszę o skorzystanie z
Są jacyś faworyci?
No to różnie z tym bywa.
sanitariatów znajdujących się w budynku
Czasami są faworyci, ale oni nie do końca czasami się spełniają, więc jest to konkurencja bardzo złożona i zdarzają się niespodzianki, tak?
Klubu Sportowego Bielawianka, dokładniej w okolicach Pryszniców, czyli tam proszę się zgłosić, gdzie jest część sanitarna w budynku
Są drużyny, które nagle wychodzą na czoło.
Kondycja Ochotniczej Straży Pożarnej jest bardzo ważna dla Państwowej Straży Pożarnej, prawda?
po prawej stronie od trybun umiejscowionych tutaj od strony drogi polnej w kierunku Nadleśnictwa.
Oczywiście te zawody traktujemy jako rywalizację sportową, ale również ona ma na celu to, żeby podnieść sprawność fizyczną i oczywiście przygotowanie techniczne, bo ćwiczymy tutaj takie elementy, które można powiedzieć, że na co dzień są używane w straży pożarnej do działań ratowniczo-gaśniczych, czyli podłączanie węży, podawanie wody, no i oczywiście sprawność fizyczna.
Za chwilę rozpocznie się start w kategorii seniorów.
OSP Piława Górna, jak przebiegają zawody?
No, jak na razie pozytywnie. Pierwszy start, no ale fajnie było. Bieg wygraliśmy z Bielawą, no ale zobaczymy, co będzie dalej.
Który odcinek był najtrudniejszy?
No wydaje mi się, że ściana i równoważnia, no ale jak na razie bez problemów było, więc ciężko powiedzieć.
Będzie dziś miejsce na podium?
Miejmy nadzieję, że tak, no ale okaże się wszystko.
OSP Piskorzew jest dobrze przygotowany do zawodów?
Tak, myślę, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani.
Jak wam przebiegają te zawody?
Myślę, że trochę żeśmy zrobili błędów tam w drużynach młodzieżowych, ale ogólnie myślę, że zajmiemy dobre miejsca tutaj.
Dziś pan bieg, który odcinek był najtrudniejszy?
No, ja biegłem na ostatniej zmianie, miałem podłączyć wąż 52 do rozdzielacza, następnie drugą końcówkę do prądownicy i miałem z nią przebiec do mety, trzymając górę. Myślę, że każda runda tutaj jest trudna, bo każdy musi dać siebie jak najwięcej, prawda?
OSP Piskorzew liczy na sukces?
Strażacy są przygotowani już do startu OSP Sinice, OSP Piława Dolna.
No, musimy wrócić na pierwsze miejsce na podium, bo żeśmy dawno nie byli, także chyba z 2 czy 3 lata nie mieliśmy pierwszego miejsca, także jeżeli chodzi o seniorów, także chcemy tutaj zdobyć pierwsze miejsce.
Czekamy na rozpoczęcie.
Bieg dziś udany?
Udany.
Co było najtrudniejsze w tym biegu?
Znaczy najtrudniejsze to tak jak było widać, ta końcówka i początek jest najtrudniejszy zawsze.
OSP Niemcza dużo ćwiczyło przed tymi zawodami?
Tak, dużo ćwiczyliśmy, mieliśmy kilka spotkań. Już tak w połowie maja my się już przygotowywali, także żeby coś tutaj pokazać.
Będzie dzisiaj pierwsze miejsce?
Podaję nieoficjalne czasy.
Nie zapeszamy, będziemy się starać.
OSP Niemcza uzyskała czas
Wygra najlepszy.